Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Zapraszam na nowy przepis. Będzie to ciasto z owocami. Ja do jego wykonania użyłam owoce mrożone. Były to między innymi truskawki, maliny, czereśnie, wiśnie, porzeczki, śliwki, nawet odrobina rabarbaru. Słuchajcie, ciasto jest bardzo szybkie do wykonania. Zajmie Wam jego przygotowanie przysłowiowych pięć minut. Następnie tylko pieczenie i można robić kawę. Chodźcie, zobaczcie, jak fajnie, łatwo wykonuje się ten przepis.
Jeżeli ciasto wykonujecie z owoców mrożonych, proponuję najpierw je rozmrozić. Potem możecie już zacząć rozgrzewać piekarnik, ponieważ ciasto z owocami naprawdę przygotowuje się bardzo szybko. Kruszonkę wykonuje się z mąki, cukru oraz roztopionego masła. Ciasto właściwe przygotowuje się z podstawowych składników, które z pewnością macie w domu. Będzie to mąka, jajka, cukier, olej, jogurt, który możecie zastąpić maślanką albo kefirem. Proponuję również dodać aromat waniliowy albo pomarańczowy. Teraz wszystko wystarczy zamieszać mąką tylko do połączenia się składników i wyłożyć na blaszkę oraz dodać owoce. Jeśli owoce są większe, proponuję pokroić je na mniejsze kawałki. A teraz wszystko do piekarnika i możemy robić kawę. Zapraszam na szczegóły całego przepisu na mojej stronie w w w kropka tapenda kropka p l.